Dzień dobry, witam w podcaście Trade on Air, w którym omawiamy możliwości biznesowe, handlowe i inwestycyjne w różnych częściach świata. Podcast powstaje wspólnie z ekspertami Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu oraz portalem Trade gov.pl. Dzisiaj dowiemy się trochę więcej o środowisku biznesowym w Kanadzie. Razem ze mną jest Michael Dembek, szef biura PAIH w Toronto. Witam bardzo serdecznie, cześć.
Cześć, cześć, witam.
Jakie są obecnie trendy rynkowe w Kanadzie, które mogą być istotne dla polskich eksporterów?
Z mojego doświadczenia tej chwili to jest sektor budowlany i powiem dlaczego. W Kanadzie teraz mamy dużo imigracji, przybywa teraz w Kanadzie, tymczasowa i stała, i nie mamy na wystarczająco mieszkania, żeby te osoby zamieszkowali. I teraz rząd federalny czy prowincjalny teraz ma taki nacisk, żeby budować więcej i więcej i więcej. No i z tym się wiąże, że potrzebuje więcej produktów budowlanych. To bym określił jako główny punkt, gdzie teraz się rozwija i co można wspierać.
A czy zauważasz jakieś zmiany w preferencjach, w podejściu kanadyjskich klientów do konkretnych produktów? Coś, co może być pomocne, może być podpowiedzią dla polskich eksporterów?
Tak, jakości, przede wszystkim jakości. Było taki zwyczaj w Kanadzie, że kupowali od Chin, bo było tanio, ale teraz są takie trendy, że chcemy kupować produkty, które mają jakąś jakość. A Polska sprawia to, że mamy dobrej jakości i też ta cena jest taka średnia, że nie za droga, nie za tania, jest akurat w takim idealnym momencie. I właśnie to jest taki trend, który ja widzę, że na co dzień, że Kanadyjczycy kupują teraz takie produkty z jakością, szczególnie z Europy. Im się podoba, a Polska tutaj akurat ma znacznie dobre produkty.
A jakie właśnie kategorie tych wspomnianych produktów cieszą się teraz największą popularnością?
W Kanadzie na pewno sektor lotniczy jest bardzo popularny. Dużo część z Polski są produkowane i wysyłane do Kanady. Meble też. Tak jak wspomniałem wcześniej, to były materiały budowlane, na przykład okna, dachy i wszelkie inne produkty. To bardzo dobrze się sprzedaje teraz na rynek kanadyjski. Oczywiście żywność. To są takie główne takie sektory, gdzie widzę, że jest wielki potencjał i dużo właśnie Kanadyjczycy importują z Polski.
A jakie cechy tej kultury kanadyjskiej powinny być szczególnie ważne dla polskich przedsiębiorców, którzy chcieliby zaistnieć na tym rynku?
To jest ciężkie pytanie, no bo Kanada jest wielokulturowym krajem. Mamy tam różne nacje i każdy inaczej robi biznes. I tu właśnie trzeba się dostosować do każdego inaczej. Czy rozmawiamy z Kanadyjczykiem z pochodzenia chińskim, to trochę inaczej musimy z taką osobą rozmawiać, czy osobę, czy Hindus z Hindus, Kanadyjczyk, który jest Hindusem, to też trzeba inaczej trochę rozmawiać. I to trzeba poćwiczyć i roznać klienta. Trzeba zrobić lekcje takie domowe, taki homework, żeby lepiej się dogadać takim klientem.
To w takim razie wejdźmy w to trochę głębiej, jak te wartości kanadyjskie przekładają się na prowadzenie biznesu.
Przede wszystkim Kanadyjczycy chcą trochę poznać osobę. Lubią ten taki small talk. Kanadyjczycy też są mniej ryzykowni niż Amerykanie. No też trzeba pamiętać, to trzeba zbudować tą relację w porównaniu do Amerykanów. Amerykanie to bardziej już są gotowi inwestować, czy kupować i ryzykować. A Kanadyjczycy muszą troszeczkę zapoznać firmę, człowieka, z kim pracują. Może przyjechać raz do Polski, zobaczyć, jak to wszystko działa. Zapraszają firmy z Polski, żeby przyjechali do Kanady, żeby porozmawiać. I to jest, myślę, takie poszczególne w kanadyjskich partnerach, jak rozmawiamy.
A co sprawia, że polskie produkty lub polskie usługi są szczególnie konkurencyjne na rynku w Kanadzie?
No, tak jak wspomniałem, na pewno ten jakość. Mamy dobrej jakości produktów. To jest przede wszystkim warto pamiętać i ja to zawsze podkreślam, jak rozmawiam z Kanadyjczykami, że Polska naprawdę ma dobrej jakości produktów. I ta drugi punkt to jest ta cena. Cena jest naprawdę, jest akurat, jest w tym środkowym cenie, jak porównamy do Chiny czy do innych takich tańszych krajach. To bym powiedział, te dwa rzeczy to są istotne, jeżeli chodzi o tych produktów.
Wspomniałeś też o mocno obstawionym przez nas sektorze budowlanym. Czy możemy przedstawić jakieś historie sukcesu, tak zwane success stories polskich przedsiębiorców?
Tak. Bo bym powiedział, producent Reconal bardzo mocno eksportuje teraz do Kanady, czy firma GVG, też firma, a producent okna, dobrze im się sprzedaje, nie tylko w prowincji w Ontario, czy w Kolumbii Brytyjskiej, na całym Kanadzie działają. Też firma, która produkuje metalowe blachowe dachy, Blachotrapez. One w ogóle otworzyli oddział w Mississaudze i mają ogromny sukces. Te firmy, które teraz mi przychodzą do myśli, które mają taki sukces i widoczność na rynek kanadyjski.
Ale wróćmy do tego zróżnicowania kulturowego, no bo z jednej strony co ma zrobić, jak przygotować się taki polski przedsiębiorca, który czuje, że ma dobry produkt, widzi, że na rynku lokalnym on dobrze się sprawdza, dobrze się sprzedaje. Zaczyna szukać informacji, jak w tej Kanadzie działać. Już wie, że jakość jest najważniejsza, że jest w tym dobry, konkretny, skrupulatny, potrafi budować relacje, ale co z tą różnorodnością kulturową? Jak w takim razie przygotować się do prowadzenia biznesu na takim zróżnicowanym kulturowo terenie?
No przede wszystkim skontaktować się z naszym biurem, to pomożemy. To bym powiedział, że jest pierwszy krok, żeby do nas się odezwać, my porozmawiamy, damy Damy wskazówki, jak do tego podejść, przygotujemy jakieś tam raporty i to jest pierwszy punkt, powiedział, że do nas się proszę odezwać.
To porozmawiajmy jeszcze trochę o wyzwaniach. Strefy czasowe i prowincjonalne przepisy. Najpierw bierzemy pod lupę te dwie kwestie. Jak z tym sobie poradzić przy eksporcie?
Trzeba pamiętać, że Kanada jest ogromnym krajem i musimy spojrzeć na to, że nawet że Halifax jest bliżej Paryża niż do Vancouver. Taki nawet lot pomiędzy Vancouver a Toronto to jest 5 godzin, to nie jest blisko. I każda prowincja ma też trochę inną kulturę. Na przykład Quebec to jest francuska mówiąca prowincja i mają inne podejście do biznesu niż prowincja na przykład Alberta. I tutaj trzeba też wybrać, tutaj trzeba tak, przede wszystkim patrzymy się, jakie mamy produkty, jaki w sektorze jesteśmy i wtedy dopasować się do prowincji, bo każdy sektor trochę, czy każda prowincja trochę inaczej działa. Na przykład Alberta jest znana od energetyka, czy wodór, czy inne takie produkty, to wtedy się idzie do Alberty. Jeżeli chcemy wejść na taki rynek, ten taki największy prowincja to będzie Ontario, gdzie ma 11 milionów osób mieszkających tam. Tam można to zacząć wysyłać na przykład materiały budowlane, czy drób, mięso i tak dalej. To jest taka idealna prowincja. Czy jak mamy maszyny rolnicze i chcemy to sprzedawać do Kanadyjczyków, to musimy spojrzeć na przykład na prowincję Saskatchewan. To jednak to wszystko się różni. I tak, te strefy czasowe są naprawdę, no, można powiedzieć, trochę problematyczne. Natomiast nasze biuro, jesteśmy obecni w Toronto, ale także jesteśmy w Vancouver. Działamy na całym terenie Kanadzie i tutaj, jeżeli ktoś się odezwie do nas, to jest dobra szansa, że może jesteśmy w Vancouver, a nie w Toronto i możemy pomóc.
A w jaki sposób pomóc? Jak wspieracie polskie firmy?
Przede wszystkim doradzamy, ile możemy. Próbujemy przekazać listę partnerów potencjalnych, ale przede wszystkim co specjalizujemy się, to właśnie organizowanie spotkań B2B. To jest nasza, myślę, że najważniejsza usługa, którą mamy. Znamy wielką sieć dystrybutorów, partnerów w Kanadzie i z tym dzielimy się właśnie z polskimi firmami, żeby pomóc im wejść na ten rynek. To są takie główne punkty, gdzie wspieramy.
Mhm. A czy to prawda, że są takie regiony, że co trzecia pierś z kurczaka na terenie Kanady pochodzi z Polski? Jak do tego doszło?
Tak, to jest w Ontario, tak słyszałem, że co trzeci pierś z indyka. Z indyka to właśnie jest
A, co za faux pas, proszę mi wybaczyć, pomyliłam kurczaka z indykiem, ale już się z tego wycofuję.
podobne. <laughs> Podobne.
Podobne, podobne.
I z tego, co ja wiem, to jest co trzeci pierś z indyka to teraz jest z Polski. Jednak ten nasz sektor drób bardzo fajnie teraz się sprzedaje do Polski i to nie od niedawna, to od 2020 roku i mamy pozwolenie, że w ogóle eksportować świeże lub mrożone mięso. I tak fajnie mogę tak powiedzieć, że PAIH pomogło przy pierwszym kontenerze mięsa, które było wysyłane do Kanady.
Wiem, że bierzecie także udział w różnych targach, również takich międzynarodowych. Jakie plany na 2025 rok w tym zakresie?
No, w tym roku planujemy, może tak, zacznę od marca. W marcu mamy zaplanowany Aeromart, sektor lotniczy. Tutaj naszym partnerem to będzie miasto Rzeszów, które sprężnie działamy bardzo blisko, szczególnie w sektor lotniczym. I to będzie w Montrealu. Kolejne targi to będzie w kwietniu, pod koniec kwietnia w Toronto SIAL i to są targi żywnościowe. Będziemy mieli też nasze narodowe stoisko. Do tego planujemy w czerwcu wystawiać się na Global Energy Show, który jest sektor energetyczny w Calgary. Pomijałem już w maju, a w maju będzie największe nasze chyba stoisko narodowe. To będzie na targi Web Summit Vancouver. Nazywało się w tamtym roku Collision, teraz zmieniają nazwę na Web Summit i to pierwszy raz odbędzie się w Vancouver. I to jest targi największe technologiczne IT w Kanadzie i tam warto pojechać, jeżeli osoby słuchające właśnie są w sektorze IT, to jest warto przyjechać na ten Web Summit. I tutaj wiem, że Dolny Śląsk, województwo będzie obecne. Miasto Rzeszów też zapowiada się, że będą i też inne województwa planują przyjechać. To będzie mocna i duża delegacja z Polski na ten Web Summit w maju. W październiku, w lipcu będzie targi AG Motion, to są targi maszyny rolnicze. I to pierwszy raz będziemy organizować takie targi, gdzie ja widzę z mojego doświadczenia, że jest duży potencjał na te maszyny rolnicze. I to będzie właśnie odbywać się niedaleko Saskatoon w lipcu. W październiku planujemy pierwszy raz wystawiać się na targi MIGS, które to są targi gamingowe, a na koniec w grudniu, na pierwszy tydzień grudnia to będzie The Building Show, targi budowlane, które są największe targi w Kanadzie, jeżeli chodzi o sektor budowlany.
Brzmi to wszystko bardzo kolorowo, zachęcająco, fantastycznie. Nic tylko tam wsiadać w samolot, lecieć i otwierać działalność, ale po drugiej stronie tego medalu zawsze są jakieś wyzwania. Jakie są największe realne bariery wejścia na rynek kanadyjski dla polskich przedsiębiorców?
No, w każdym kraju są jakieś bariery handlowe. W Kanadzie mamy niektóre bariery, na przykład związane z mięsem. Możemy, tak jak wspomniałem wcześniej, mrożone, świeże mięso możemy śmiało eksportować do Kanady, jeżeli tam Te wszystkie wymogi spełniamy przez CFIA, to jest taki kanadyjski sanepid. To możemy, ale natomiast produkty, na przykład kabanosy, czy kiełbasy, czy szynki nie możemy. Nie jest zakaz w tej chwili obecnie. Wiem, że rozmowy się toczą pomiędzy Kanadą i Polską, żeby to jakoś zmienić te przepisy, ale to jest taka bariera, gdzie nie możemy produkty mięsne wysyłać. Druga bariera, którą mamy w Kanadzie, to jest sektor mleczny. Na przykład masło, sery. Jest ograniczone ilości eksportu z Kanady z Polski do Kanady. W Kanadzie jest taki system, gdzie trzeba wykupić pozwolenie na ilości sera i wtedy taka firma może wtedy ubiegać się o kupienie takie produkty, a nie każdy dystrybutor ma takie właśnie wykupione to, bo to jest naprawdę bardzo mała ilość, a jeżeli mają to wykupione, to one już wolą kupować sery z Włoch, z Włoszy czy z Francji. I to jest właśnie taka też bariera. I myślę, że taki trzecia bariera, gdzie widzę, że dużo polskich firm by chciało to eksportować i ja bym chętnie pomógł przy tym, ale jest ograniczone, to jest rynek alkoholowy. Każda prowincja ma swoje przepisy, jeżeli chodzi o rynek alkoholowy. Na przykład w Ontario mamy LCBO i to jest rządowe, prowincjalne i one zarządzają, jak te produkty wchodzą. I teraz, żeby to zrobić, to taki producent na przykład wódki z Polski musi mieć agenta zarejestrowany w Ontario. Ten agent musi iść do LCBO i powiedzieć, że chcą ten produkt eksportować do Ontario. One muszą sprawdzić ten produkt, w ogóle się opłaca eksportować czy importować do Kanady. I też tam są różne inne takie wymogi przy nawet wysyłaniu ten towar, że to jest nieopłacalne. I to dlatego w Kanadzie mamy brak produktów polskich alkoholowych. Są oczywiście niektóre tam się znajdą na półkach, ale niewiele przez te przepisy, które tam są.
A jeżeli chodzi o okna, jeszcze będę wokół tego sektora budowlanego, to tam są też konkretne wytyczne dotyczące certyfikatów.
Tak, to jest prawda. Polska produkuje chyba najlepsze okna na świecie i wiele Kanadyjczyków chcą te okna kupować, bo są naprawdę dobrej jakości i każdy właśnie konsumer teraz w Kanadzie chce kupować te okna. Natomiast polskie producenci mają problem, ponieważ muszą mieć wymogowane certyfikaty w Kanadzie. Te certyfikaty, które są w Unii Europejskiej, nie są uznane w Kanadzie. I trzeba wyrobić sobie certyfikat przez, to się nazywa ten skrót NAFS. I to jest kosztowne, niestety, to kosztuje i to trzeba zrobić na każdy rodzaj okna, a tu trzeba już kupę pieniędzy zainwestować.
I to jest problematyczne. Natomiast jeżeli firma to już zrobi, to naprawdę ma dobre szanse, żeby wejść na ten rynek kanadyjski.
A co to jeszcze ułatwia? Były podpisane pewne umowy, zgadza się?
Tak. Umowa słynna CETA. CETA pomiędzy Unią Europejską i Kanadą. To jest umowa podpisana chyba w 2016 czy 2013 roku to było podpisane. I ta umowa jest bardzo fajna, ponieważ produkty, które są wyprodukowane w Unii Europejskiej i jeżeli Kanadyjczycy chcą importować, to cła jest zniesione na 98% produktów. To większość produktów po prostu nie płaci się cło. Co staje, że jesteśmy bardziej konkurencyjni na przykład od produktów z Chiny, bo tam z Chiny to trzeba płacić 5 do 19% cła, a z produkty z Polski nie trzeba. I tu właśnie teraz mamy taki dobry moment, gdzie te nasze polskie produkty stały się bardziej konkurencyjne i teraz mamy dużo, dużo sukcesów z Polski, że te produkty przychodzą do Kanady.
Mhm. I jakie są właśnie reakcje polskich firm? Jakie zmiany w handlu właśnie w tym obszarze, w tym kierunku zostały zaobserwowane?
Jak polskie firmy się dowiedzieli o tym, to było im jeszcze łatwiej wejść na ten rynek. Naprawdę jest o wiele łatwiej niż kiedyś. I teraz nawet jak spojrzymy na liczby eksportu, rośnie to co chwilę i teraz ostatnio mamy chyba 3 miliardy dolarów, tak, 3 miliardy dolarów eksportu z Polski teraz idzie do Kanady dzięki tej umowy, bo naprawdę Polska wiele uzyska na tej umowie CETA.
Mhm. Patrzymy też trochę szerzej. Ta sytuacja za naszą wschodnią granicą, która w tej chwili jest w Ukrainie, jest trudna dla ludzi, ale rodzi także pewne perspektywy dla biznesu. Jak na to patrzysz?
Tak, odbudowa Ukrainy, Rebuilding Ukraine, jest to temat gorący. I wiele teraz firm z Kanady patrzą się na Polskę jako punkt, gdzie mogą zainwestować i odbudować Ukrainę, kiedy ta wojna się skończy. Mamy nawet przykłady, na przykład Galvion, kanadyjska firma z Montrealu, produkuje hełmy wojskowe. One zainwestowali właśnie w Polsce, chyba w Gdańsku, jak nie mylę się. Czy nawet L3 Harris w Katowicach zainwestowała, też sektor militarny mniej więcej one są. I właśnie tutaj widzę sektory energetyczne, budowlane i militarne, które przychodzą teraz do Polski jako punkt do inwestowania, budować sobie firmę i jeżeli ta wojna się skończy, to będzie bardzo łatwy dostęp pomagać i odbudować Ukrainę.
Jakie są kluczowe czynniki, które przyciągają te zagraniczne firmy?
W Polsce tutaj no przede wszystkim mamy dobrą infrastrukturę zbudowaną. Nasz human capital też jest rozbudowany bardzo dobrze. Tutaj ludzie są wykształceni, mówią po angielsku, nie ma tutaj problem znaleźć wykwalifikowanych pracowników. To myślę, przyciąga dużo osób właśnie do Polski. Też trzeba pamiętać, że Polska jest w serce w Europie, jesteśmy po środku i wszędzie łatwo dojechać i wysyłać towary. Też mamy dobry port, mamy dobre te autostrady, linie kolejowe. Naprawdę Polska jest świetnym miejscem do inwestowania i to dlaczego wiele teraz firmy kanadyjskie wybierają Polskę do miejsca do inwestowania.
A ty jesteś na styku tak naprawdę tych dwóch krajów. Dzisiaj jest wyjątkowa sytuacja, że widzimy się i rozmawiamy w Polsce, ale na co dzień jesteś w Kanadzie. Czy zechcesz przybliżyć swoją historię i swoją rolę, którą tam pełnisz?
Tak, no ja jestem ogólnie urodzony w Kanadzie. Jestem Polak urodzony w Kanadzie, wychowałem się w Kanadzie. No i już ponad 2 lat już pracuję właśnie w PAIH-u i prowadzę teraz nasze biuro w Kanadzie. Co mogę powiedzieć? No, jestem osobą rozeznaną z rynkiem, znam język doskonale angielski, który mi pomaga zbliżać się z kontaktami lokalnymi. Jest mi łatwiej przekazać te kontakty do polskich firm, że jestem, powiedzmy, jestem Kanadyjczykiem.
Z ich punktu widzenia.
Dokładnie.
Tak jest. No to tak jeszcze na koniec. Co poradziłbyś polskim przedsiębiorcom, którzy wahają się, czy wejść na rynek kanadyjski, zastanawiają się, czy swój biznes akurat pokierować w tym kierunku?
I są wiele możliwości w Kanadzie. Naprawdę, w zależności od sektora i w zależności jak firma chce się rozwijać, to są wiele możliwości w Kanadzie. Kanada nie jest tak daleko. No, samolot z Warszawy do Toronto to jest tylko 9 godzin. A wysłać towar do Kanady to nie jest tak tragicznie. Jest to punkt warto inwestowania, a szczególnie jak niektóre rynki mogą się teraz zamykać, na przykład w Stanach może tam być trochę trudniej teraz wejść na ten rynek, ale Kanada jest nadal atrakcyjne miejsce do eksportowania produktu, czy nawet inwestowania i potem produkty stamtąd wysyłać. Myślę, że firmy powinny mocno pomyśleć o eksportowaniu do Kanady, bo to jest rynek naprawdę z wieloma możliwościami.
Słyszeli Państwo, 9 godzin samolotem, bardzo blisko, rzut beretem. W związku z tym, jeżeli ktoś czuje się zachęcony, no to oczywiście zapraszamy do tego, żeby bezpośrednio odezwać się do biura PAIH w Toronto i tam już na rozmowie indywidualnej poznać wszystkie szczegóły. Tak, zgadza się?
To się zgadza. Zapraszamy.
Dziękuję bardzo serdecznie za dzisiejszą rozmowę, za poświęcony czas.
Dziękuję.
A Państwu dziękujemy za uwagę i zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków z serii Trade on Air, którą przygotowujemy wspólnie z Polską Agencją Inwestycji i Handlu oraz portalem trade gov.pl. Dziękujemy, do zobaczenia, do usłyszenia.